Witamy Państwa serdecznie i dziękujemy za zainteresowanie naszymi produktami. Mamy nadzieję, że ten krótki film, w którym przedstawimy najpopularniejsze gatunki traw gazonowych, rozwieje wątpliwości dotyczące wyboru odpowiedniej mieszanki traw. Zorientujmy się zatem, co w trawie piszczy. Życica. Gatunek ten z racji dużych zdolności regeneracyjnych świetnie nadaje się do podsiewów na zniszczonych trawnikach. Ze względu na duży wigor, życica trwała potrzebuje intensywnego nawadniania i nawożenia. Roślinę cechuje smukła blaszka liściowa, której spodnia część błyszczy w charakterystyczny sposób.
Życica trwała jest najbardziej popularnym gatunkiem w mieszankach traw. Charakteryzuje się bardzo szybkim kiełkowaniem. Jeżeli wysiejemy tę trawę, mniej więcej po 5-7 dniach będziemy mieli już pierwsze kiełki wychodzące z naszego trawnika. Jest bardzo odporna na deptanie, na intensywne użytkowanie, w związku z tym bardzo często możemy zobaczyć ją na boiskach sportowych czy też na trawnikach intensywnie użytkowanych.
Gatunek ten znajdziemy przede wszystkim w mieszance Green Universal i Super Sport. Wiechlina. Roślina ta potrzebuje około 2-3 tygodni, aby wykiełkować.
Wiechlina łąkowa odpowiedzialna jest za zadarnienie trawnika. Buduje bardzo silny i zwarty system korzeniowy. W związku z tym na wszystkich boiskach sportowych czy też na polach golfowych właśnie wiechlina odpowiedzialna jest za zadarnienie całej powierzchni.
Mocno rozrośnięte korzenie znacznie zwiększają wytrzymałość trawnika na wszelkiego rodzaju uszkodzenia mechaniczne. Roślina ta jest drugim po życicy trwałej gatunkiem niezbędnym na płytach boiskowych. Nasiona wiechliny łąkowej znajdziemy m.in. w mieszankach Super Sport i Green Universal. Kostrzewa trzcinowa. Bardzo często padają pytania dotyczące wyglądu tej rośliny. Dzieje się tak prawdopodobnie ze względu na jej nazwę, która nie kojarzy się z trawnikiem gazonowym. Jak widać, trawa ta wygląda bardzo zdrowo. Blaszka liściowa jest trochę szersza niż u poprzednich gatunków oraz twardsza ze względu na niewielką zawartość krzemionki.
Kostrzewa trzcinowa jest bardzo ciekawym gatunkiem. Bardzo dobrze sprawdza się zarówno na trawnikach, gdzie mamy do czynienia z przesuszeniem, jak i na trawnikach, które są okresowo zalewane. Kostrzewa trzcinowa jest gatunkiem, który kiełkuje przez 3 tygodnie. W związku z tym należy pamiętać, aby bardzo dobrze przygotować podłoże, po to, aby przez te 3 tygodnie trawa nie została zagłuszona przez chwasty.
Niewątpliwym atutem kostrzewy trzcinowej jest rozbudowany system korzeniowy, który po pewnym czasie może wniknąć w głąb gleby nawet na kilkadziesiąt centymetrów, umożliwiając tej roślinie wegetację przy znacznym deficycie wody. Nasiona tej rośliny są używane w mieszance Water Saver.
Kostrzewa czerwona. Blaszka liściowa to najbardziej wyjątkowa cecha kostrzewy rozłogowej i kępowej.
Kostrzewa czerwona jest gatunkiem, który kiełkuje około 4 tygodni. Charakteryzuje się bardzo drobną blaszką liściową, w związku z tym bardzo często używana jest w tak zwanych mieszankach na tereny reprezentacyjne. Tworzy charakterystyczne trawniki dywanowe.
Tego typu murawa nie może być jednak zbyt intensywnie użytkowana. Wymaga też rzadszego koszenia niż np. mieszanki sportowe i uniwersalne. Gatunek ten jest podstawowym komponentem mieszanki Exclusor oraz Shadow Gazon. Śmiałek darniowy. Odmiany gazonowe tej rośliny cechuje drobna blaszka liściowa. Dobrze rozbudowany system korzeniowy powoduje zwiększoną odporność na okresowe niedobory wody. Najpopularniejsze odmiany tego gatunku to Barksera i Barkampsia.
Śmiałek darniowy jest rzadziej spotykaną rośliną, kiełkuje od 2 do 3 tygodni. Doskonale sprawdza się w warunkach światła rozproszonego, dlatego bardzo często spotykamy go w mieszankach na tereny zacienione.
Gatunek ten możemy spotkać w mieszance Shadow. Spróbujmy teraz podsumować te wszystkie informacje w kontekście wyboru odpowiedniej mieszanki. Green Universal. Mieszanka składająca się z życicy trwałej, wiechliny łąkowej i kostrzew czerwonych. Nadaje się na trawniki średnio intensywnie użytkowane. Może być stosowana również do regeneracji trawników. Supersport. Mieszankę tę wyróżnia duży udział wiechliny łąkowej, która rozbudowuje silną konstrukcję korzeni, pozwalając na bardzo intensywne użytkowanie przyszłego trawnika. Świetnie nadaje się na hobbystyczne boiska sportowe i intensywnie użytkowane trawniki. Watersaver. Mieszanka, która w 80% składa się z kostrzewy trzcinowej. Świetnie sprawdza się na terenach z deficytem wody. Może być też stosowana na terenach okresowo zalewanych. Pamiętajmy, że kostrzewa trzcinowa kiełkuje przez co najmniej 3 tygodnie, a więc Watersaver pojawi się na trawniku po niecałym miesiącu. Shadow Gazon to produkt oparty na kostrzewach rozłogowych, kępowych i owczych z dodatkiem wiechliny łąkowej i życicy trwałej. Dobrze sprawdza się na terenach zacienionych. Duży udział kostrzew powoduje, że mieszanka ta kiełkuje około 3-4 tygodni. Gazon Elite Exclusor to mieszanka na tereny reprezentacyjne. Składa się głównie z drobnolistnych kostrzew, które tworzą tzw. trawnik dywanowy. Zanim będziemy się cieszyć piękną, miękką darnią, pamiętajmy, że podłoże pod mieszankę Exclusor powinno być bardzo dobrze przygotowane. Gazon Elite kiełkuje przez około 4 tygodnie i w tym czasie bardzo łatwo może zostać zagłuszony przez chwasty. Mamy nadzieję, że przedstawione informacje rozwiały wszelkie wątpliwości i pozwolą Państwu wybrać odpowiednią mieszankę nasion traw. Życzymy pięknych trawników i boisk, a w przypadku pytań prosimy o kontakt. Do widzenia.